Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Trzebinia, nadchodzące święta Bożego Narodzenia to najpiękniejszy okres w roku. Gdy Gwiazda Betlejemska obwieściła nam tą wspaniałą nowinę, radując się, zasiadamy wszyscy wspólnie do wigilijnej kolacji. W tym czasie, dzieląc się opłatkiem, składając sobie nawzajem życzenia, chciałbym przekazać Wam wszystkim, aby słowa w tym dniu wypowiedziane były płynące z głębi serca, szczere, życzliwe, ale również pamiętajmy o tych, których wśród nas już nie ma. Dlatego, aby ten czas był czasem zgody, miłości, ale przede wszystkim szacunku dla drugiej osoby, życzę Wam świąt, przede wszystkim ciepłych, rodzinnych i pełnych niezapomnianych wrażeń. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by nam się wszystko rozplątało, węzły, konflikty, powikłania.
Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki, własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki.
Oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki.
Niech anioł podrze każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego. I niech nastraszy każdy smutek, tak jak goryla niemądrego.
Aby nieufny się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych na zawsze wzięła w swoje ręce.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!